Dzisiejszy dzień to wspomnienie świętej Marty, świętej Marii i świętego Łazarza, trójki rodzeństwa, przyjaciół Pana Jezusa. Dzisiejsza Ewangelia i historia jest nieco smutna, bo Jezus przychodzi do tego domu w sytuacji, kiedy Łazarz już od kilku dni nie żyje. Jezus przychodzi, wita go Marta. Jakimi słowami go wita? Posłuchajcie. Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Stawia Jezusowi zarzut, że Jezusa nie było w tej trudnej, jakże trudnej sytuacji. I co więcej, stawia mu zarzut z tego nie tylko, że go nie było, ale ponieważ go nie było, to stawia mu zarzut, że jej brat umarł. Gdyby Jezus tu był, to jej brat by nie umarł. To bardzo poważny zarzut. Na początku, jak przeczytałem tę Ewangelię, to bardzo mnie to zbulwersowało. Jak można w ten sposób witać gościa? Jak można w ten sposób witać Jezusa, Boga? Jak można w ten sposób witać przyjaciela? No właśnie. Powiedziałem wam na początku, że to jest trójka rodzeństwa, w których domu Jezus bardzo często przebywał. Z innych fragmentów Ewangelii wiemy, że Jezus spędzał z nimi bardzo dużo czasu i lubił tam być. Jezus lubił atmosferę tego domu, lubił te normalne relacje między nimi, między tą trójką rodzeństwa, którzy byli całkowicie różni od siebie. Mamy taką jedną Ewangelię, gdzie Marta i Maria są przedstawione jako dwie zupełnie różne osoby. Z jednego domu, ale jednak różne. I Jezus czuł się dobrze w tym domu. Jezus z każdym z tej trójki zbudował indywidualną relację, relację przyjaźni. I myślę, że przyjaźń jest dzisiaj kluczem do zrozumienia tej Ewangelii i do zrozumienia tego sposobu, w jaki Marta przywitała Jezusa. Zobaczcie, przyjaciel to ktoś, kto jest wobec nas szczery i wobec kogo my możemy być szczerzy. Przyjaciel to jest ktoś, kto interesuje się nami, słucha nas i wysłuchuje także naszych emocji, a przede wszystkim tych trudnych sytuacji, z którymi często sobie nie radzimy. I widzicie, jak spojrzy się na to w ten sposób, że Marta przeprowadziła wcześniej dużo rozmów z Panem Jezusem, z pewnością rozmawiali też o trudnych rzeczach, to nie dziwi to dzisiejsze przywitanie. Marta traktuje Jezusa jako przyjaciela i dzieli się z Nim tym, co jest w jej sercu. Marta uczy nas szczerości wobec Boga. Szczerości wobec Boga, który chce być naszym przyjacielem. Jezus w innej Ewangelii powiedział, że nie nazywam was sługami, ale nazywam was przyjaciółmi. A więc Jezus chce, żebyśmy my byli Jego przyjaciółmi. Wiecie, co to w praktyce oznacza?
Wtedy, kiedy idziecie na modlitwę, wtedy, kiedy idziecie na mszę, kiedy uczestniczycie w jakimś wydarzeniu religijnym, warto spojrzeć na to wyrażenie, na to wydarzenie, na mszę, na modlitwę, jako spotkanie przyjaciół. Ciebie i Jego. On nazywa ciebie przyjacielem, a ty traktujesz go jako przyjaciela. Jesteś wobec niego szczery, jesteś wobec niego prawdomówna, nie udajesz, nie przychodzisz po to, żeby jakoś wypaść, ale przychodzisz z tym wszystkim, co masz. Wiesz, że czeka na ciebie ktoś, kto chce ciebie wysłuchać i kogo ty też pragniesz słuchać. Co więcej, wiesz, że przychodzisz do kogoś, kto ma dla ciebie czas i chce ten czas poświęcić tobie. A więc jest to też ktoś, dla kogo ty masz czas. Ta Ewangelia kończy się wyznaniem przez Martę, a więc przez przyjaciela Pana Jezusa, wiary. Tak, Panie, ja wciąż wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży. Zobaczcie, czasami wydawać by się mogło, że traktowanie Jezusa jako przyjaciela nie pozwala nam go traktować jednocześnie jako Boga. A Jezus jest i Bogiem, i naszym przyjacielem. Więc można powiedzieć, że relacja przyjaźni z Jezusem pozwala nam, ułatwia nam i prowadzi nas do wyznania wiary w Boga. A jednocześnie wyznanie wiary w Jezusa jako Boga i Zbawiciela nie zamyka nam drogi do tego, żebyśmy byli w tym samym czasie Jego przyjaciółmi. Przyjaźń i wiara to ta sama droga do Jezusa, Boga i przyjaciela. Dobrego dnia.